Siema widzowie, z tej strony Kałuzik. To już drugi odcinek z Daily. W dzisiejszym odcinku pokażę wam nasz kuboid. Zapraszam do oglądania. Możecie zostawić łapeczkę i subika. A na koniec zrobimy jakieś losowanie. Dobra, żółwik wygląda tak. Idziemy na początku na górę kuboidu. Tak wygląda góra. Możemy zejść od razu do fosy. Skoczmy. Wszystko jest już zrobione. Wszystko już było dokończone wczoraj. Mamy koblarki na przejściach. Tutaj mamy fosę drugą. Jakby ktoś się wbijał, to mamy do knokowania. Dobra. Z fosy to chyba wszystko. Przejdźmy do góry. Dobra. Teraz zejdziemy sobie spadem na dół. Pokażę wam trochę środka kuboidu. Tutaj spadziki. Tutaj mamy fajne zejście. Wszystko się regeneruje. Tutaj również. Tylko że niestety na tym serwerze są mechanizmy opóźnione. Tak wygląda nasz środek. Tak zwana beczkolandia. Na dole wam nie pokażę, co jest, żeby nie było za łatwo. Mamy kilkanaście koblarek. Zejdźmy do pokoi. O Jezus. Dobra. Przejdźmy się trochę po pokojach i zobaczymy, kto jak sobie pokój zrobił. Tutaj jakiś pokój na rogu, wielki. Chłopaki sobie przygotowali. Dobra. Wejdźmy jeszcze tutaj do jakiegoś pokoiku. No ten jest nies- nieskończony. Ogólnie chyba już się ktoś z niego wyprowadził. Tutaj ładny pokoik, chyba na trzy osoby. Zaraz zobaczymy, kto tutaj mieszka. O, na cztery, na pięć osób. Tutaj taki pokoik. Pójdziemy jeszcze do pokoju liderówki. Chyba jeden z ładniejszych pokoi w gildii. Tutaj jakieś skrzyneczki. No i tak wygląda pokój liderówki. Przejdziemy jeszcze na G-dom. Ogólnie cały kuboid już mamy wyłożony w obsydianie. Zaraz wam pokażę. Koblarki również już mamy zbudowane. Nie ma ich za dużo, bo niestety nie ma gildii, która by nas chciała przebić podczas edycji. Nie wszyscy są online, tylko są gildie pojedyncze, które przebijają nas, gdy edycja już jest ku końcu. Dobra, tutaj mamy bajeczki. Wszystko jest już ładnie wyłożone.
Dobra, ogólnie to by było chyba wszystko z tego odcinka. Jeszcze chciałbym wam powiedzieć, że jak wbijecie siedemdziesiąt łapeczek, albo nie, w sumie to jak wbijecie pięćdziesiąt łapeczek, to zrobimy giveawaya na Turbo Dropa i dziesięć odłamków. Także zapraszam do oglądania, do zostawienia łapeczek i zostawienia subika. Zapraszam was również na naszego Discorda. Tam jest aktualnie losowanie Kilofa sześć dwa dwa oraz na, do polubienia fanpage'a. Siema.